On zawsze troszeczkę tą buzię doświetli. Dzień dobry, witajcie. <laughs> Doświetlamy sobie buzię, słoneczka nie ma, więc e, dzisiaj będzie słoneczko sztuczne. Witamy wśród ludzi zainteresowanych zdrowiem, krzewiących właśnie zdrowy styl życia. Naszym mottem przewodnim jest niech jedzenie będzie lekarstwem, a lekarstwo jedzeniem. Witamy Was u zachwyconych naturą. To wszystko, co widzicie, to u nas się mówi, że czym chata bogata, więc opowiemy o tym.
Dzień dobry. Sprawdź może najpierw, czy nadajemy.
Najpierw się przywitam z Tobą. Cześć, Wiesiu.
Ale trzeba sprawdzić, czy nadajemy.
Ależ oczywiście już sprawdzamy nasze urządzenie.
Dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie. Sprawdzamy, czy działają przekazy, czy słychać nas. Także czy słychać nas?
Tak, jest, tak, tak, słychać nas.
Dobrze, dobrze, skoro słychać, to pozdrawiamy.
Słychać nas, widać.
Tak, muszę zobaczyć tutaj, jak to wygląda. No dobrze, dobrze.
Jest okej.
Witamy wśród zachwyconych naturą. Niech jedzenie będzie lekarstwem, a lekarstwo jedzeniem. I zapraszamy serdecznie do kolejnego odcinka. Dzisiaj krótko zapraszamy na targi, najbliższe miejsce, gdzie będziemy, gdzie będzie można skosztować wrapów, burgerów, kulek mocy, kokosów, soków świeżo wyciskanych.
Ale zupka bigos też będzie.
O, proszę bardzo, proszę bardzo.
I czekolada, kakałko ceremonialne będzie. Także lody przepyszne, jak zwykle.
Mm.
Dużo różnych rzeczy można się najeść, napić, zjeść deser i porozmawiać z nami.
Tak, witamy w Zielonym Świecie, jak zawsze sokiem z selera nasiowego, czyli pierwszy termin to mamy Bielsko-Biała, szesnastego siedemnastego marca, czyli sobota, niedziela, targi Ekotrendy. To jest w hali sportowej pod Dębowcem. Piękne miejsce, gdzie wiele różnych ciekawych wystawców jest, różnych ciekawych mm, towarów, propozycji właśnie zdrowotnych. Będziemy też mieli tam możliwość poinformowania, półgodzinne wystąpienie właśnie na temat witarianizmu, zdrowego stylu życia i tego, jak to funkcjonuje na co dzień w życiu. Także bardzo serdecznie zapraszamy do Bielska Białej, hala pod Dębowcem, szesnastego siedemnastego marca, czyli w przyszłym tygodniu. Ja tylko tutaj wyłączę coś.
Właśnie, więc sobota, niedziela będzie wspólnie spędzona bardzo miło, jeżeli chodzi o innych wystawców i w ogóle o kierunek tych targów. To wszystko jest związane ze zdrowym stylem życia, z eko, z naturą, ze świadomością i myślę, że warto zobaczyć, co fajnego dzieje się w tej dziedzinie, że naprawdę można o siebie zadbać już od dzisiaj.
Także bardzo serdecznie zapraszamy. I ja myślę, że dzisiaj Ania pokaże coś fajnego, co ja bardzo lubię i myślę, że dzisiaj będziemy próbować jeść i delektować się właśnie kolejnym pokarmem, jaki można wykonać z naturalnych produktów, z nasion, właśnie z tego, co natura nam daje.
Z naszej dekoracji, bo bardzo często widzę, że dekoracja, że dekoracją coraz częściej są warzywa i owoce. U nas to nie jest dekoracja, tylko u nas to są produkty, które wcześniej są umyte i według naszego, w tym momencie według jakiejś własnej wizji, według pomysłu, według tego, na co mamy w, dany, w danym dniu ochotę, wykonujemy z tego różne jedzenie. Dzisiaj postanowiłam pokazać Wam, jak robimy desery, dlatego że w ciągu tygodnia zamieściłam post na temat deserów. Co to jest u nas deser? Deser tutaj na przykład mamy taki, który <clears throat> z okazji Dnia Kobiet był zrobiony, więc opowiem coś więcej. To nie chodzi o to, że u nas desery to jest zjedzenie po posiłku głównym czegoś słodkiego. Deser jest sam sobie posiłkiem, on jest syty, to są owoce, bardzo często tam są nasiona chia. Tutaj do góry jest śmietanka z kokosa, która jest bardzo lekka, przyjemna, ale to są, to jest wszystko, cały, cały ten deser jest bardzo syty i odżywczy, więc możemy to traktować jako niezależny posiłek. Na imprezach w takich słoiczkach są te desery, <clears throat> no właśnie porównując podobna, podobnej wielkości dawka, może ten słoiczek nie wygląda tak, ale właśnie to się, to co tutaj mamy w tej dużej, w dużym pucharku, to mieści się właśnie w takim słoiczku i tutaj jest zamknięte całe to nasze zdrowe jedzenie, czyli teraz truskawki, borówka, dzisiaj będzie zrobiona jedna z warstw, będzie zrobiona z awokado. Awokado jest owocem, które ma w idealnych proporcjach wszystkie kwasy nasycone i nienasycone. To jest boski owoc, który niekoniecznie musi być jedzony na wytrawnie, czyli słono z czosnkiem w formie guacamole, ale jest przepyszny w deserach, a jednocześnie właśnie syty, jednocześnie dostarcza odrobiny tego tłuszczu, który powoduje, że taki deser, oprócz tego, że jest bardzo smaczny, słodziutki, to do tego powoduje, że jesteśmy najedzeni, a jednocześnie żołądek nie jest pełen, nie jest, nie jest przeciążony.
Przeciążony.
Tak, ale mnie to pięknie wspomagasz. No i równocześnie mm. powiedzieć, słuchaj, wygramy normalnie chyba <laughs> dużą wygraną. To jest blender, który zawsze, zawsze pomaga nam zrobić właśnie w szybki sposób te desery i te desery, które są za, zamieszczone w poście, są dwa rodzaje. Ja przepisy na te desery dokładne podam również w kolejnym poście, a dzisiaj pokażę jedną z warstw, jaką robię. Do tego będzie warstwa, to jest właśnie tak wygląda śmietanka zrobiona z kokosa. To wystarczy kupić puszkę z mleczka, śmietany kokosowej i tą wyciągamy tą śmietankę, odlewamy wodę i normalną trzepaczką, takim urządzeniem, które, którym możemy to jeszcze dodatkowo ubić. Ja zawsze, jeżeli chcę coś dosłodzić, to słodzę to miodem jasnym, w, w tym przypadku, żeby nie zmienić koloru, ale można, jeżeli byśmy chcieli tą śmietankę zrobić ciemną, można równie dobrze dosłodzić to ciemnym miodem albo daktylami. Tutaj jest posłodzone miodem, ubite trzepaczką i tak wygląda śmietanka. Ona się w ogóle po prostu nie, nam nie wyleje. Teraz jest troszeczkę schłodzona z lodówki, ale na ciepło, jak ja ją ubiję, to wtedy jest le- lekko płynna, ale ma tendencję do tego właśnie, żeby tak fajnie sobie stać i, i można równie dobrze właśnie wyciskać przez jakieś urządzenia i robić gwiazdeczki, różne ładne rzeczy dla dzieci, tak żeby chętnie to jadły. Następna masa, która jest zrobiona wcześniej, to jest awokado, przepraszam, nie awokado, tylko mango. Mango z dodatkiem, tak to wygląda, mango z dodatkiem odrobiny banana i jabłuszka. Powiem Wam, dlaczego dodaję jabłko i, ban i banana i też trochę miodu, dlatego że Mango, które w Polsce jest do kupienia, jest, nie jest takie słodkie, nie ma tej takiej ferii smaków, aromatów. Jest bardziej takie płaskie, dlatego ja dodaję jabłuszko, które nadaje troszeczkę kwaskowatości i banana, które podkreśla słodycz i dzięki temu to mango bardziej smakuje właśnie tak jak mango, które ja znam, czyli jest słodsze, bardziej aromatyczne. Więc to jest druga warstwa, a trzecią warstwę zrobimy teraz wspólnie, to znaczy to jest najprostszy deser, ale jednocześnie uważam, że jeden z najzdrowszych właśnie poprzez to, że awokado w nim jest. Obrócę sobie tutaj te urządzenie do mnie, żebym mogła sobie je sterować. Ops. Dobra. To już by, to już by wystarczyło tyle. Ok. Czyli tak, jeżeli chodzi o skład, to mamy awokado. Awokado y, znamy wszyscy. Większość z nas lubi, więc y, wiadomo, na czym pracujemy i co to będzie. Wyciągamy to awokado. Awokado musi być dojrzałe. To jest zasada, ponieważ ono ma mieć taką, ma być kremowe, ma spowodować, że ten deser będzie właśnie taki aksamitny, gładki, więc dlatego awokado musi być miękkie. No ale żeby nie zrobiło się zbyt miękkie i czarne. Znamy ten, <laughs> to awokado z tego, że bardzo szybciutko robi się ciemne i, i niesmaczne, więc musimy zawsze przypilnować, żeby w odpowiednim momencie je użyć. Do awokado dołożymy banana. Banan również musi być przejrzały, dlatego że banan niedojrzały ma dużo skrobi, więc żeby w momencie, kiedy on dojrzeje, to wtedy ta skrobia zostaje na cukry proste prze, przetworzona. Wtedy też ten banan jest zdrowszy, więcej przyswajanych dla nas minerałów, witamin. Dlatego czekamy, aż banan przejrzeje i wtedy go używamy. O. I jeżeli chodzi o...
Pokaż takiego bananka.
Pokażę takiego bananka. O, taki bananek. Taki bananek, bardzo dojrzały. Bardzo często ludzie, którzy odżywiają się w konwencjonalny sposób, uważają, że to jest banan, który powinno się już wyrzucić. Tak głęboko nam wbito do głowy, że owoc niedojrzały jest dla nas zdrowy.
Że ciężko z tym dyskutować. Faktem jest, że banan musi, musi dojrzeć i tam, gdzie on jest przetwarzany, czyli w krajach, gdzie banan rośnie, to ludzie w ten, takie, takie banany używają. Nie te zielone, niedojrzałe, tylko właśnie tego, takie banany przejrzałe z tymi ciemnymi plamami, właśnie takie są używane. Na jedno awokado takie ze trzy, ja daję ze trzy takie banany, mniejsze, cztery, większe, cztery mniejsze, więc to już będzie ostatni banan. Do tego kakao i przy normalnym banan jest tak dojrzały, jest bardzo słodki, więc nie musimy już niczym dosładzać, wystarczy tej słodyczy w tym deserze, więc to jest praktycznie taki trzyskładnikowy deser, to znaczy banany, awokado i kakao. Ja przepraszam, jeszcze sobie wezmę ręcznik, bo nie, nie wzięłam ręcznika, a, <clears throat> a jest potrzebny. Ok, dobrze. I kakao. Kakao, ja daję dużo tego kakao, dlatego że to kakao również ma dużo właściwości odżywczych, magnez, potas, to przede wszystkim selen, inne związki, które powodują, że ten deser właśnie ma być dla nas odżywczy, mamy, ma nam smakować, ale jednocześnie nasz organizm ma się cieszyć, że został po prostu nakarmiony. I teraz jest kwestia zblendowania tego. Okay. To chwileczkę potrwa, dlatego że banan jest, awokado jest suche, banan musi zostać zblendowany. Przyniosłam tutaj takie urządzenie, które nie hałasuje zbytnio, bo te, które <laughs> bardzo mocno <clears throat> hałasują, sobie radzą z tym dużo szybciej. Ale każdy z Was ma inny blender, więc dacie sobie radę własnymi urządzeniami. No i chwilkę trzeba po prostu to wyrobić, tak żeby, żeby on zaczął, żeby te banany po prostu zaczęły się fajnie miksować. O, tak.
Już tam się zaczyna coś dziać. Także ja tutaj chwilkę się pobawię. Hop.
No właśnie, efekty <clears throat> tej zabawy są mi bardzo dobrze znane, są smakowite i <clears throat> no po prostu to jest przyjemność dla podniebienia.
Zawiesza się to. Ale to właśnie w tym, akurat w tym deserze to jest specyficzne, że tak długo jak ten banan nie chwyci i nie zacznie się miksować, to on po prostu się kręci. W jednych urządzeniach się to zawiesza na ściankach bocznych i nie idzie tego strząsnąć. W tym urządzeniu też to chwilkę potrwa. To jest po prostu zawsze kwestia samej obróbki. O, nie łapać, ale, ale się zawiesza zawsze.
Jak w każdym działaniu zawsze jest potrzebne trochę cierpliwości, trochę też znajomości tematu, ale ja myślę, że warto dla efektu zdrowotnego, dla efektu,
No tak, tak. Urządzenia. No, już jesteśmy blisko.
dla efektu smakowego również yy, i dla efektu wizualnego, bo jak yy, przyjdziecie na stoisko właśnie w takich deserach, yy, w takich słoiczkach te desery można gotowe sobie kupić i po-, sprawdzić właśnie, sprawdzić właśnie, jak te efekty pracy wychodzą, jak to funkcjonuje w praktyce. I myślę, że to jest najlepsze, co może nas spotkać, jeżeli taki prawdziwy deser spróbujemy.
Hmm. Dokładnie. Już nam, już mamy, słuchajcie, już nam się tutaj kręci.
No, ja tu właśnie widzę z boku, że to już ta masa się robi coraz ciekawsza.
Okej. Mm. Super fajne. Mhm.
No i to połączenie naprawdę jest mistrzowskie.
Nie będę Wam tutaj hałasować, bo tak naprawdę potrzeba około minutki jeszcze, żeby wyrobić to na idealnie gładką masę, ale tu Generalnie chodzi o zasadę. Z drugiej strony, wiecie, to produkty są proste, urządzenia trzeba mieć odpowiednie, żeby nam coś takiego wyrabiały lepiej, sprawniej, szybciej. Właśnie na tym polega to, że każdy ma inny blender i do czegoś innego on jest przeznaczony. W tym momencie już mamy tą warstwę ciemną. Warstwę ciemną dzisiaj posypiemy, posypiemy dodatkowo orzeszkami albo nie, płatkami migdałów. O, dzisiaj będą płatki migdałów. To jest, słuchajcie, to jest takie tworzenie na bieżąco y, takiego dzieła, które pięknie wygląda i pięknie smakuje i do tego jest y, niezwykle zdrowe. O, płatki migdałów. Y, ja bym tutaj dała dzisiaj jeszcze dodatkowo y, właśnie tą masę z mango, którą wcześniej przygotowałam, żeby wam tutaj nie hałasować. Te desery, one są proste do zrobienia, ale tak jak widzicie, jednak troszeczkę trzeba czasu, żeby to przygotować, żeby to było odpowiednio kremowe, żeby odpowiednio smakowo było do, dopasowane. O, mamy tutaj warstwę żółtą. Wytrzemy ten słoiczek, żeby to ładnie wszystko wyglądało. I do tego dodamy śmietanki. Śmietanka, słuchajcie, z kokosa jest przepyszna. Jest taka, jakby to powiedzieć, ten aromat tego kokosa w połączeniu z, ze słodkością z miodu jest po prostu zniewalający. O, i taką wielką, wielki kawałek, o, tak damy tę śmietankę ładnie. I na koniec, oczywiście wcześniej umyte truskawki, przekroimy taką truskawkę.
Najlepiej z doktor Owocem to zrobić, gdzie tutaj mamy wspaniały proszek, który właśnie pozbywa się, usuwa pasożyty, chemię, różne
Oczywiście. I, i taki deser to jest jeden, jeden z tych, które były tam zrobione ostatnio na, w poście, z tym, że dałam mniej tego deser, tego musu z mango, dzisiaj jest więcej.
niepotrzebne składniki.
To jest kwestia, słuchajcie, umowna, czego, czego więcej lubimy. I tutaj jest śmietanka z kokosa, tam również była, czyli to jest ten, ten, który był z mango. Drugi przepis, który był tam zrobiony i drugi deser, to był deser z owoców czerwonych, czyli tam była truskawka, malina z daktylami i zrobiony taki gęsty mus dosłodzony malinami. Tak to wygląda, słuchajcie, chwilka, nawet przy Takim robieniu tej, przygotowywaniu tej masy ciemnej, jeżeli my na to poświęcimy minutę, nawet dwie czy trzy nawet minuty, żeby spokojnie to zaczęło tam sobie, to nie można się denerwować tym, że to od razu nie chce się wy-, wymiksować, ponieważ banan i mango, zanim nie nabiorą tej kremistości, to musi chwilkę potrwać. Ale tak naprawdę rozmawiamy sobie i to sekund pięć i jest deser piękny, jest deser smaczny, jest posiłek. I równie dobrze można coś takiego zrobić z pomarańczami, równie dobrze można zrobić z innymi produktami, jabłuszko, granat, słuchajcie, to po prostu ananas tam jest. Tych deserów tu można zrobić w tym momencie dziesięć różnych rodzajów, każdy o innym smaku. To nie jest, to jest bardzo twórcza kuchnia, rozwijająca, powodująca, że codziennie możemy coś innego jeść, dostarczać nowe właściwości odżywcze, nowe składniki, a przy tym fajnie się bawić i jest to naprawdę rozwijające. Ja zapraszam do, do kupowania u mnie takich deserów, do sprawdzenia, jak to smakuje. Dalej, w dalszej kolejności możemy zrobić takie warsztaty, na których właśnie z tych dekoracji, które tutaj są w tym momencie, jeszcze dorzucimy kilka innych owoców, zrobimy inne desery, inne kompozycje, czy nawet wręcz ciasta, więc zapraszam do tego, żeby najpierw kupić, sprawdzić, czy to jest smaczne, a potem możemy dalej już wspólnie uczyć się tego i przygotowywać swoje własne przepisy. Także
Ja uwielbiam te desery i w ogóle to jedzonko. Cieszę się, że Ania lubi to robić i że to sprawia jej przyjemność, ale przede wszystkim właśnie to jest to lekarstwo, to jest ten kierunek, który nas uzdrawia, który daje organizmowi wspaniałe efekty zdrowotne, odporność. W takim słoiczku bez cukru rafinowanego, bez produktów odzwierzęcych mamy samo zdrowie, życie, pełnia życia. Zapraszamy. Zachwyceni naturą.
zapraszamy. Zaczynamy <clears throat> od tego, że lokalnie ci wszyscy, którzy mieszkają u nas, mogą sobie zamawiać, czyli w powiecie kępińskim mogą sobie takie desery zamawiać. Ja rozwożę, a w Bielsku Białej również będą desery. Nie zdradzę Wam w tym momencie o jakich smakach, na pewno przepyszne, więc przybywajcie, próbujcie. Lodówka jest duża, można samemu sobie wybrać taki najpiękniejszy i najsmaczniejszy. Także zapraszam.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Wasze zdrowie.